Jak duża jest to broń Żubrów. A oto ich skład. 31 w bramce Michał Perchel, a to już Pogoń Grodzisk Mazowiecki, 1 w bramce 41-letni Paweł Kieszek, niezwykle doświadczony, ale pokazał tym pierwszym meczem, że nadal w Pruszkowie. Mariusz Myszka daje sygnał do rozpoczęcia spotkania, więc pierwsza historyczna piłka w starciach Puszcza Niepołomice, Pogoń Grodzisk Mazowiecki właśnie za nami. I rozpoczęli gracze z Grodziska Mazowieckiego, widzimy charakterystyczne.
Zmuszają piłkarzy Puszczy do dalekiego zagrania za linię obrony. Ryzykownie Nojszewski.
No i nie chciał oddać do bramkarza i to się może zemścić. Jest Cholewiak, czy będzie za moment 1-0?
Moim zdaniem zlekceważył całą sytuację Mateusz Cholewiak. To była stuprocentowa sytuacja. Cholewiak zewnętrzną częścią buta chciał dokręcać.
No na niewiele się to zdało, więc grają długą piłkę Niepołomiczanie. No i szybkie przejęcie przez Pogoń. Uwaga, Korczakowski! Korczakowski, lewa noga, Korczakowski broni Perchel. Jeszcze jedna szansa. Adamski blokuje go teraz Walski. Ten dośrodkowuje. Jest Śmiglewski, nie trafia. Napastnik wypożyczony z Cracovii. Ale jeszcze może być powtórka. Uwaga! Cholewiak, lewa noga, Cholewiak, uwaga i trafienie samobójcze, ależ pech. Teraz Pogoni Grodzisk Mazowiecki, Aleksander Geiger trafia do własnej bramki.
Ależ między tymi panami, bo jak na razie spora przewaga nie Nojszewskiego, a Cholewiaka.
No i kolejna akcja, Mateusz Cholewiak, uwaga, wypuścił sobie piłkę, dobiega do niego Kargulewicz, Cholewiak na pole karne, Śmiglewski broni Kieszek. Życzymy, żeby udało się te inwestycje poczynić jak najszybciej, by Pogoń mogła po prostu grać u siebie. Korczakowski. Kolejne dośrodkowanie, tym razem wyżej zawieszona piłka. Uwaga i gol! Korczakowski dośrodkował. Zamknięta ta akcja i chyba nie spodziewał się Perchel, że ta piłka wpadnie mu za kołnierz. Oliwier Wypart cieszy się z trafienia.
Kompletnie niewidoczny w tym meczu Oliwier Wypart znalazł się tam, gdzie trzeba, a Perchel zaskoczony, bo z bardzo ostrego kąta wpakował piłkę do siatki. Lewy
Szybkie wznowienie. Oj, pomylił się teraz Farbiszewski. W porę się jednak zdążył wyasekurować. Koniec tej pierwszej części, a więc Puszcza Niepołomice w meczu
Zmierzył się z tym tematem, powiedział słowa przepraszam, więc myślę, że ten temat zakończony i też kibice w Niepołomicach wrócą dzisiaj do domów i myślę, że też opowiedzą, że był taki trener, zrobił coś kiedyś takiego, powiedział na konferencji, ale
może się podobać. I ten pierwszy występ, i ten dzisiejszy Rafała Adamskiego naprawdę dobre, ale teraz uwaga, bo Śmiglewski centra na pole karne, uwaga, jeszcze Stępień skiksował w znakomitej sytuacji.
wydaje się, że pośliznął się na tej mokrej nawierzchni Mateusz Stępień, bo to była świetna okazja, no niefortunnie interweniował.
Lewiak, czy piłka dochodząca, trzy odchodząca, jednak krótkie rozegranie, Walski dośrodkowuje, dobra ta centra i Kieszek.
Miał chyba pewność swoich decyzji, wiedział, że ta piłka przeleci nad poprzeczką.
Konrad.
Wchodzi w dribbling, wiemy, że dysponuje dużą szybkością, mija Kargulewicza, François, ale nie było tam żadnego piłkarza z jego drużyny. Jeszcze raz. Ten piłkarz, dobre podanie do Mrozińskiego, lewa noga, wstrzelenie, dobrze.
Dobra decyzja Mrozińskiego, dobra decyzja, bo mógł tym.
Kieszek. Gracza Puszczy od strony trenera Tułacza.
I zobaczymy, jak Mateusz Szczepaniak, który teraz
Świetnie Szczepaniak wszedł na boisko, zabrał się z piłką Szczepaniak. No mogliśmy mieć przepiękne trafienie.
teraz sporo walki o piłkę.
Konstantyn, dobre zejście do środka, pokazuje się Adamski. Uwaga, Rafał Adamski, ależ teraz świetna interwencja Kasolika na wślizgu. Oj, przysnął chyba Łoś, Koseiwao przed polem karnym, ale nieporadnie, nieporadnie zabrał się z tą piłką Japończyk.
Myślę, że najpierw nieporadnie Kacper Łoś, a później tak samo nieporadnie Iwao, ale znowu nieporadność jest górą.
Stępi strzela i broni Kieszek, ależ to była groźna próba Mateusza Stępnia.
Będziemy to widzieć w powtórce.
Tak.
Mógł być zasłonięty przez ustawienie.
Ostatnia akcja, Walski. Oj, teraz dobra piłka w tempo do Koseja Iwao, na polu karnym Cholewiak. Wbiega też jeszcze jeden z zawodników centra, ależ tam mogło być gorąco, ale świetna interwencja w obronie. I jeszcze tam wcześniej gra przerwana przez arbitra.
Bardzo niebezpiecznie to wszystko wyglądało. Znowu Farbiszewski ma problemy po tym uderzeniu głowami z Korczakowskim. Nikt tutaj z tej dwójki zawodników nie kalkulował. Korczakowski poszedł w ciemno.
Grają Niepołomiczanie, Cholewiak zatrzymywany, wychodzi z kontratakiem Szczepaniak, Cholewiak się wyasekurował. No i zakończy nam to spotkanie Mariusz Myszka, Puszcza Niepołomice 1, Pogoń Grodzisk Mazowiecki 1, a więc porówno.